Końca powiedziałem. Wyjdź z niej teraz! Wyjdź z niej teraz, nie bój się. Myślicie, że ile ludzi szłoby za Jezusem, gdyby nie czynił cudów? <laughs> Gdyby Jezus nie czynił cudów, tylko by przyszedł i mówi, ja jestem Mesjasz. Pozwól temu wychodzić, pozwól temu wychodzić. Wyłaź, wyłaź do końca, wyłaź, wyłaź. No nie bój się, krzycz. Wyłaź, wyłaź, do końca powiedziałem, do końca powiedziałem, do końca powiedziałem, do końca powiedziałem. Nie, no to samo by było, byli tak jak inny nauczyciel. Czemu ci nauczyciele mówili, czemu on tak z mocą naucza, kto to jest? Duchy, które przyszły do ciebie, jak byłaś małym dzieckiem, w imieniu Jezusa, usuwam, usuwam ci je z gardła teraz, usuwam, usuwam, usuwam. Nie bój się, nie bój się. Usuwam teraz. Spokojnie, jestem tutaj. Spokojnie. Jak wstaniesz, jeszcze raz się o ciebie pomodlę. Przeżywaj teraz, na spokojnie. Co to znaczy z mocą? To jest to, że on mówił i uzdrawiał. Uzdrawiał i mówił. Nie bój się. Te tortury czas z nimi skończyć. Czyli je, za jego nauką szły czyny. Dlatego nie macie absolutnie obowiązku wierzyć, jeśli nie widzicie cudów. Nie bój się tego. Nie bój się tego, nie bój się. Spokojnie, wstań, podnieś ją. A ktoś powie, błogosławieni ci, co nie widzieli, a uwierzyli. Te słowa były kierowane do apostoła Tomasza, który już wyganiał demony, uzdrawiał chorych, a dalej nie ufał, że Jezus zmartwychwstanie. I on mu powiedział, błogosławiony, który nie widzisz, ale uwierzysz, że zmartwychwstanę. Nie bój się tego. Nie bój się tego, nie bój się tego. Ciii. Rozumiesz czy nie? Czyli nie masz błogosławiony, który nie widział. Ja nie muszę widzieć cudów. No to za czym pójdziesz? Za książką? To w islamie też byś szedł za książką i później byś się wysadził w powietrze. Fajnie, świetnie. To idźmy wszyscy za książką. Rozumiecie, do czego dążę? Więcej. Więcej! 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 Nie bój się tego. Halleluja, spokojnie. Spokojnie.